Tak, chciałem sprawdzić, czy się nagrywa. Kilka spraw mam do powiedzenia, więc, więc a filmy mają być krótkie, no to będzie, będą krótkie filmy. W tym samym miejscu siedzę, co w poprzednim filmiku, to zapewne widać. Są Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Zawsze oglądałem mecze, zawsze, zawsze oglądałem mecze. Znowuż czas sprawdzam, żeby było mniej niż pięć minut. <laughs> Zawsze oglądałem mecze, to, to była moja pasja. Liga Mistrzów, Mistrzostwa Świata. W tej swojej książce, którą tam napisałem, to raz opisuję nawet epizod z ostatnich Mistrzostw Świata w Rosji. To pierwszy raz, bo ja y, zrobiłem tak, że wywiesiłem sobie na ścianie tabelę i byłem cwańszy od tej pierdolonej choroby, bo y, dotychczas zawsze ta choroba powodowała to, no, że, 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 no, że, że no debil, debil. Oglądałem Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Ligę Mistrzów i, i po prostu po meczu już, już tak godzinę, dwie już nie wiedziałem tak naprawdę, kto grał z kim i, i, i za ile, nie? Jaki był wynik. A nie wspomnę już o, o, o tym, jakie grupy były, yy, jakie wyniki, jakie na przykład, powiedzmy, że cztery drużyny w grupie, jak to zawsze bywa. Ma się to zmienić oczywiście, no pieniążki się liczą w fifie, ale póki co cztery drużyny w grupie, no i po dwóch meczach, każda drużyna ma rozegrane dwa, dwa mecze, no to przychodził ten trzeci mecz decydujący. No to ja nie byłem w stanie zorientować się w ogóle, tak przypomnieć sobie, kto tam jest liderem w grupie, kto nie i czy ten, co ten ostatni mecz znaczy na przykład dla zespołu. No i wpadłem na genialny pomysł. Powiesiłem sobie z gazety jakiejś sportowej bodajże, takie była duża tabela rozkładana, powiesiłem ją sobie na drzwiach w dużym pokoju, w salonie. No i y, tam można było wpisywać wyniki, najpierw grupowe, potem kto tam awansował, taka drabinka była rozrysowana, rozrysowana aż do finału. To było cudowne, bo co przechodziłem koło drzwi, to zerkałem i, i byłem w końcu lujem, nie? Wiedziałem, na czym stoją te mistrzostwa. Świetne to było. No ale potem, odkąd wymyślili sobie ogólnoświatową histerię, ja zobaczyłem y, kurwa tych debili w szmatach na mordach, no to dałem sobie spokój, to już powiedziałem, że ja nie biorę w tym udziału. Nie, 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 nie biorę, po prostu bojkot całkowity. I rzeczywiście udało mi się. Kompletnie nic, nic, żadnej dyscypliny sportu, nic. Czasami gdzieś tam będąc u mamy, no bo u mnie praktycznie telewizor jest zawsze wyłączony. To, to czasami do ściany tylko podpinam do tej śmiesznej anteny takiej zbiorczej, jakiś azart, tam jest pięć kanałów czy sześć, no to, no to, no to tyle, to w ogóle nie ma sensu załączać. No ale jak bywając gdzieś tam u kogoś, to czasami zerknąłem tam na jakieś sportowe wydarzenia, no i je wszędzie w szmatach, no komedia, ściema, jedni w szmatach, drudzy bez szmat. W studiu siedzą, siedzą yy, bez szmat, yy, za chwilę w studiu na dworze yy, przy skokach narciarskich sprzedajny mały siedzi w szmacie i, i, i to wszystko takie żałosne, kompletnie, nie, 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 zupełnie nie, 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 nierozsądne. No i olałem wszystko całkowicie, olałem.
No teraz ostatnio byłem u, u bardzo dobrych znajomych na... <laughs> Jedni z nich pewnie tych znajomych, jedna z tych znajomych pewnie słucha. <laughs> Na zajebistym grillu, nie, tfu, co ja gadam, jakim grillu, nie było grilla, bo za ciepło było. Ale na działce, no na grillu byliśmy wcześniej, ale na imprezce malutkiej. Pyszne jedzonko, dzięki za, za tortille <laughs> i ten. I leciał mecz akurat w telewizji, telewizor był tam na działce i leciał mecz i tak popatrzyłem na ten mecz, tak no, no, no co, no co, no popatrzyłem. No nie, no to jest, to jest tragedia, no pomyślałem przez chwilę, a zacznę oglądać te mecze, może jednak, nie, no, ostatni raz w życiu, może jakieś mistrzostwa, ale no nie, no nie, no, no nie, no nie, nie. Tu latają bez szmat na mordach te ci piłkarze, na ławce rezerwowych połowa siedzi w szmatach, połowa nie, jakiś tam, kurde, steward, stewarci w szmatach, przed nimi tłum, kurde, kibiców bez szmat, na jednych stadionach full stadion pełny z, z ludźmi bez szmat, na innym stadionie, kurde, dziesięć procent tylko wpuszczone i połowa w szmatach siedzi. No, no, no komedia, totalna komedia. Piłkarzyki przebadane na maksa, poszczepione na pewno i siedzą w szmatach na, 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 na tam gdzieś, kurde, na tym, na, na, na ławce z boku rezerwowych. Jakiś Zibi Boniek, kurde, siedzi, kurde, też sto razy poszczepiony, przecież zachęca, to to siedzi w szmacie na mordzie. Nie, no to jest żenada, ja nie jestem w stanie brać w tym udziału, no nie, nie jestem w stanie, no. No nie i koniec, no szkoda, bardzo mi przykro, no. Wczoraj, wczoraj, jeszcze wczoraj włączyłem ten kabel do ściany, załączyłem telewizor, bo jakiś mecz był, yy, Rosja, kurde, już nie pamiętam, a, Dania, Rosja, Dania. No to mnie to zainteresowało, bo ja lubię Rosję w ogóle. No i, i mówię, a zerknę, zobaczymy, może dam radę. No i akurat miałem farta, bo okazuje się, że tam, gdzie ten mecz się odbywał, czyli w Kopenhadze, tam nie ma strasznej choroby. Tam nie ma strasznej choroby. Stadion w stu procentach wypełniony po brzegi, ludźmi bez szmat, na mordach. No to byłem w stanie to zobaczyć. No tam wprawdzie yy, stewarci byli w szmatach i ktoś powie, no bo nie można ich przebadać? Na pewno musieli być zaszczepieni i przebadani, no ale telewizja, show must go home, tak? Czy jak to się tam nazywa, że show musi, przedstawienie musi trwać. Jak ten hifowiec śpiewał. No i, ale tutaj akurat to tam tych stewardów rzadko pokazywali, więc ja ten mecz zobaczyłem. I szkoda, szkoda. Szkoda, że nie jestem w stanie oglądać tych innych meczy, bo, bo no, no nie, nie, nie mam nerwów do tego. Bojkot całkowity, bojkot. Kompletny. No szkoda.